Po zmartwychwstaniu Pan Jezus wiele razy ukazuje się uczniom, aby ich przekonać, że nadal żyje, że ma ludzkie ciało, że nosi na tym ciele rany. Jednocześnie chce im powiedzieć, że ich nigdy nie zostawi. Apostołowie zostawili Jezusa samego w tych najtrudniejszych momentach i pewnie myśleli, że mistrz może teraz zrobić podobnie. A On potwierdza: ja was nigdy nie zostawię i będę z wami w waszej codzienności. Dlatego dzisiaj prowadzi apostołów nad jezioro Genezaret. To miejsce, gdzie ich powołał, gdzie z nimi chodził, nauczał, spożywał posiłki i mieszkał. Gdzie widział ich trud pracy przy rybach. Jezus chce im trochę przypomnieć stare, dobre czasy, ale jednocześnie dać odwagę, aby się nie bali przyszłości. Wcześniej mistrz powtarzał swoim uczniom, że posyła ich na cały świat, że ludzi będą łowić. A oni teraz, po zmartwychwstaniu, zamiast iść do ludzi i zacząć ogłaszać sprawę, że Jezus żyje, <laughs> wracają do dawnych, znanych zajęć, do łowienia ryb. Zniechęcili się. Nawet nie ma już wszystkich apostołów, bo na łódce jest ich tylko 7. A zatem łowią ryby, ale z połowu nic im nie wychodzi. Dlaczego? Bo robią to bez Jezusa. Uciekli z Jerozolimy, bo nie chcieli głosić zmartwychwstania. Nie chcieli tego, co chciał Jezus. Bali się, że im nie wyjdzie, że nikt ich nie będzie słuchał, że nikt im nie uwierzy. Mało tego, że zostaną ukarani. Teraz próbują robić to, co zawsze potrafili. Łowienie ryb. <laughs> I też im nie wychodzi. A Jezus jest cierpliwy. Po nieudanym całonocnym połowie sugeruje im, by spróbowali jeszcze raz. I tym razem się udało. Apostołowie szybko przypomnieli sobie, że wcześniej taki cud połowu Jezus już uczynił. Rozpoznają go, bo wcześniej pewnie myśleli, że to przypadkowy przechodzień. Teraz znów spotykają się z Nim, jedzą wspólny posiłek, a Jezus nie robi im wyrzutów, jest nadal cierpliwy. Chce im powiedzieć o jednej sprawie.
Jeśli przyjmą do wiadomości, że On jest cały czas blisko nich, to w życiu wiele spraw się będzie bardziej układać, a trudne sytuacje nie będą przerażać. Oni pójdą na cały świat i nie będą się bać, bo Jezus jest Panem wszystkiego.